No co, jesteśmy z powrotem na naszej dzielnicy. Piękna okolica. I lecimy do naszego sklepu samego. Annyeonghaseyo. Lecimy do naszego sklepu. Kawki mamy, ale lodu nie mamy, także nie pijemy. <laughs> Zaraz kupimy w sklepie ten lód, kubki z lodem i będziemy mieli ice coffee. Idziemy zobaczyć, jak nasz samochodzik stał miesiąc czasu obłogiem. Zobaczymy, czy działa, jak się zakurzył, bardzo czy mocno. Średnio. <laughs> O. No dobra, no działa. Chodzi akumulator, także luks. Dobra, lecimy do sklepu, zobaczymy. Dobra, jesteśmy na miejscu. A to kto? Gość specjalny.
Oh,
Oh, look, this is our rose.
wow, start to blossom. Wow, how they grow?
No, I make good, eh?
Yes, yes, yes. And
People, they was laughing what I'm doing. This is not how you do it. Look what I'm doing. This is what I'm doing.
mm,
If it's gonna flowering now, look, there's rose everywhere gonna be. Of course, of course, on the beginning they're gonna be small, but one, two years later, when the roots gonna be much stronger, bigger branch, the flowers gonna be all.
oh,
Look at that, this all flower, huh?
yeah, I see this.
Ah, I make good rose, huh? Także takie to zmiany jak na razie. Nic takiego się tu nie dzieje. A to, a to jest chyba budleja, która przetrwała. Tak mi się wydaje. No reszta nie przetrwała. O.
Oh, just
Czekaj, chodź.
yeah.
Dobra, przyjechaliśmy, bo klient przyjechał po krajalnicę do chleba. Chciał zobaczyć, jak działa i jak kroi. No i co? I przywiózł chleb, żeby sprawdzić, jak działa. No i przywiózł chleb już pokrojony. Przywiózł pokrojony chleb, żeby wrzucić do krajalnicy, go pokroić, żeby zobaczyć. Annyeonghaseyo! <laughs> Żeby go zobaczyć, jak działa.
안녕하세요.
No oczywiście, że nie zobaczy, że nie działa, no bo jak pokrojony chleb już chcesz wrzucić do krajalnicy, go pokroić jeszcze raz? To w ogóle nie ma jakiegokolwiek sensu. Bzdura. No dobra. Przyjechał, zobaczył, pojechał. No dobra. Szkoda gadać. Szkoda gadać.
Nie ma co o tym myśleć. Trzeba śmigać. Dobra, dzionek pomału leci. Jest w miarę gorąco. Jest jakieś trzydzieści stopni na dworze. Bardzo fajnie, gorąco, cieplutko. Teraz śmigamy do dentysty. Lucy musi naprawić zęba, bo jak widzieliście, jak lecieliśmy do Bangkoku, to kawałek plomby wyleciał. Więc trzeba to naprawić. O, you see?
You have to call this as a hey Chloe.
Yeah, you can ask.
Oh, it feels so weird to see.
Robot coming and
Waiting for you.
for your question. Artificial intelligence. They don't have this book. What you searching? Oh, he go. You see? No question, L G robot.
You're at the time.
Better than Thailand, no? Nowo wybudowana biblioteka.
No, and I never come here.
New library.
Mm. Poland.
Mm, you can twist the word with one finger.
What is this? Poland.
Quo Vadis.
This is the only what they have.
Book what they have, Sienkiewicz. But
And this the most famous is Bolesław Prus.
yes, okay.
Mm-hmm.
It's all Polish books what they have.
Witold Gombrowicz. You know?
Oh, Szymborska.
Wisława. Yeah. Ending and beginning.
Yeah, she got the Nobel, yeah?
Mm, really?
For the writing, yeah.
Bruno Schulz is the name.
Mm-hmm. Oh, but not much Polish books.
No.
Suppose be more, my God.
No.
Okay. Wanna go upstairs? Oh, you can study here.
Coffee. Mm-hmm. Mm, I can read it.
Mm-hmm. This is also digital. You can see?
Really?
Yeah.
It is.
You see? Yeah. Here give sound because the top. Oh my god. What the book?
Mm, you can just
Uh-huh. I can just change page with the finger.
mm-hmm. Slowly.
Incredible. Technology for the kids, huh?
Oh, wow.
Mm, fine. But you see, they write in English, no?
Mm-hmm.
Really? Maybe I change somehow.
Mm, just wait.
No.
So,
Oh. You can watch here. You can just... Nice to be in a library like this, no?
yeah, of course. I'm gonna come often.
It's look crazy. Heaven. Zobaczcie, to dla dzieciaków. Mogą grać sobie z robotem, nie wiem, w piłkę czy coś. Takie bramki.
You can speaking and you can listen some English song and some coding game.
Really?
Touch. 화면 터치가 안 돼.
See?
You wanna sit?
어, 죄송해요. 아, 죄송해요, 죄송해요.
W butach nie można.
아, for the king from here.
A, bo to dla dzieci.
Ah, here.
Zdjąć buty.
Ah, ah, here. Why we didn't see?
No to to. <laughs> Okay, next time.
Ah,
How they don't educate me like that.
they they win some.
Library of the Year twenty-two.
Mm-hmm. Mm. I understand. Asia Design Prize.
Mm.
Ah, they yeah, we have to go to other.
Look how dark become. It was just a little bit here.
Mm-hmm.
Oh, but the weather is nice, eh? You can walk in.
Yeah, weather. Oh, good we come here.
Mm-hmm. Good to know.
Maybe study. What I am.
This one, you know?
It's very old school.
This is the old one, eh?
Uh, used to be school. You want me to read this?
Yes. Mamy książkę, którą szukaliśmy. Książka się nazywa Myśl pomału i szybko. Autora jest Daniela Kahnemana. Po polsku, jeśli pamiętam, to się chyba nazywało Pułapki Myślenia. Chyba tak, Pułapki Myślenia Daniela Kahnemana. To jest gość, który zdobył Nobla z psychologii jako pierwszy. Mamy teraz taką książkę.
Seven hundred page.
Ale co znaleźliśmy ciekawego w koreańskiej bibliotece? Chopin. Jego życie i muzyka. Gdzie Chopina znam? Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
And only read the title of the books and grab as much as I can, bring to the home, and <laughs> one week later, yeah, yeah, to to having this, it feels like my, I'm already so small.
Mhm. Okay. And that's it. Give back and come back and read. Good? Okay. I know you read more than you know this old title and author.
With the title. Mm,
<laughs> I don't know you.
not sure.
Dobra, mamy to, co chcieliśmy. Wracamy do siebie. Here to eat soup.
Yeah, one was what?
Aha, co to są menu kongbul?
They close.
They close porridge.
The bacon, The veggie.
Okay. Let's take, don't walk searching. 안녕하세요.
아, 끝났어요.
Dzielnica imprezowa. Wszystko zamykają. What time is?
Eight.
Eight o'clock. Ósma godzina i nie możemy zjeść. To zamknięte, to zamknięte, to zamykają. Centrum miasta, godzina ósma. Ósma trzydzieści. So I'm not surprised it's empty, quiet. Eight thirty you cannot eat.
Oh.
But look how empty it is.
Yeah.
Not anyway, no, no, not even one. Eight o'clock.
Oh, I don't know what to do.
Ah, okay. Uh-huh.
I don't know what to little bit
Yes. What is this bus stop? Starbucks. Oh, this corner.
Ah, okay.